Wyglądać. Wydawało się, że ten Śląsk rozbity ostatnimi wynikami, no można z nim powalczyć. Tymczasem już w pierwszych minutach sprawa się sypła.
No niestety, Śląsk wykorzystał chyba pierwszą jakąś swoją sytuację. Bramka z karnego, troszkę nam podcięła skrzydła, ale to wcale nie znaczy, że, że tak musiało wyglądać dalsza część meczu. Przy jeden zero dalej można grać i jeszcze wygrywać.
Potem błędy ze skrzydła. Dwa zagrania do Mili, kolejne dwa gole. Co się stało? To jakaś dekoncentracja dzisiaj?
No nie wiem, musimy to obejrzeć, przeanalizować. No na pewno, no, jak się traci takie proste bramki, no to jakoś, jakaś dekoncentracja, gdzieś błędy są popełniane.
Czy po takim meczu to jeszcze wierzycie w to, że się można utrzymać? Czy to już taki, pod czymś takim to już tylko siąść i płakać?
Nie no, myślę, że wszyscy tutaj będziemy wierzyć do ostatniego meczu, jeżeli będzie szansa. Na razie to nie wygląda dobrze, ale jeszcze, jeszcze jest trochę meczy, więc trzeba myśleć pozytywnie. No na razie nam to pozostaje tylko wierzyć, a pracą, jaką wykonamy w tygodniu i czy wygramy jakieś mecze, no to wtedy będzie jakieś przełożenie, będzie coś, można powiedzieć, więcej. Na razie no nie wiem. Po takim meczu znowu ciężko się tłumaczyć. Jak się przed państwem tłumaczy, jest źle, jak się ktoś w ogóle nie rozmawia z państwem, też jest źle, więc ja już naprawdę nie wiem, co mamy w tej chwili robić.
A co z kolei mówił wam trener w przerwie i po meczu? Bardzo był zły?
No na pewno i trener, i wszyscy zawodnicy byli na siebie źli. No mówię, takie sprawy z szatni zostają w szatni.